Siemanko, z tej strony Piwna Japa i witam Was w kolejnej wideo degustacji na moim blogu. Dziś na warsztat trafiają aż 3 piwa. Już Wam je pokazuję. Może to jakoś się uda spójnie. O. 3 ipki w puszce z pracowni piwa. Session, zwykłe, standardowe i double. Może to być strzał w dziesiątkę. Może to być także porażka, ale no, zobaczymy, sprawdzimy. Bo ja mam takie mieszane uczucia zawsze do tych IP z pracowni. Raz naprawdę trafiają się bardzo, bardzo przyjemne, raz są bardzo, bardzo słabe. No ale zobaczymy, co tym razem. Tym bardziej, że to puszki. Zawsze była to butelka. Największy sentyment oczywiście miałem w pracowni do tych małych butelek 0,3, czyli pojemności dla mnie idealnej. No ale teraz jak są półlitrowe, no rynek tego chce, weryfikuje wszystkie zamysły, więc cóż począć, no trzeba sobie z tym jakoś radzić. No i zaczynamy. Zaczniemy nie numeracją, tak jak jest Happy IPA 1, 2, 3, tylko zaczniemy sobie właśnie od najlżejszej, czyli od DDH Session IPA, chmielonej citrą i centenialem. No i lecimy. Zobaczmy, co tam ta pracownia namajstrowała. Myślę, że tyle wystarczy na start. To będziecie już teraz dobrze widzieć samą tą puszeczkę. No powiem Wam, pachnie bardzo ładnie. Dość tropikalnie. Trochę ziołowo. Odrobina szczypiorku. Happy IPA, stworzona, by zachwycać pijalnością, lekka podbudowa słodowa, świeży aromat amerykańskich chmieli, smak cytrusów i owoców tropikalnych, a na koniec goryczkowa kontra. Czy nie tak smakuje szczęście? No dla mnie szczęście smakuje bardziej w postaci risów. Ale oczywiście lato, ipki wszystkiego rodzaju, wszelkiej maści były schłodzone, wyciągnięte z jakieś 20 minut przed nagraniem, więc też nie są jakieś ultra zimne. Ale jest tutaj właśnie to, co mi przeszkadza, to już mówiłem, jest delikatny szczypiorek, cebulka, w tą stronę idący zapach. Generalnie spoko, pije się to bardzo dobrze, jeśli się nie zwraca uwagi jakoś specjalnie na te wady.
No goryczka mogłaby być wyższa. Nie jest to takie soczkowe do końca, ale też nie jest w drugą stronę, że jest jakieś wytrawne i określiłbym to, że to jest delikatnie trochę nijakie, jak niektóre moje filmy. Ale jeśli miałbym zastanowić się, czy ja chcę jeszcze wypić drugą taką puszkę, to chyba nie. Jest za mało wyraziste dla mnie, za mało intensywne po prostu też i w aromacie, i w smaku. Coś czuć, że się dzieje, ale trochę za mało. Może ten wersja starsza, czyli standardowej DDH IPy będzie trochę intensywniejsza. To sobie odstawiam i lecimy z numerem 2, czyli Amarillo Simcoe. Chociaż tutaj jest jakiś dziwny błąd, bo nie wiem, czy to będziecie też dobrze widzieć. Simcoe zgubiło gdzieś E na końcu, albo to jakaś inna odmiana. I właśnie się czymś zaskoczyłem. Nie, wziąłem DDH IP i DDH IP. Dobra, ale jak domniemam, to jest double, a to jest standard, bo ta ma 5,4%, a ta ma 8,4%, więc nie szarżujmy. W takim razie mamy Centennial Chinook. Tak wiem, za mną będzie ciągły szum aut słychać, no ale nie mam lepszej miejscówki już chyba niż gdzieś tutaj w tym ogródku. Sprawdźmy sobie, co tym razem się namajstrowało. I to jest bardzo podobnie. Też trochę tropików, więcej cytrusów na pewno, więcej słodowości już w aromacie, takich biszkoptów trochę. Też do mnie nie przemawia ta Happy IPA. Też do mnie nie przemawia i znowu, ani to za bardzo soczek, czyli takie moje skojarzenie z DDH, ani to za bardzo coś wytrawniejszego, goryczkowego. Znowu jest takie upośrodkowane. Oczywiście tu mam więcej ciała, to czuć. Trochę więcej jest, o. Nie mówmy od razu, że więcej, ale jest trochę więcej.
Ale tak poza tym to nie ma szału, nie ma szału pracownia. Coś mi tutaj generalnie nie gra, no. Znowu w smaku jest takie zalążek czegoś i nagle jest takie nie ma, nie ma. Trochę jak domek z kart, że postawisz trzy pierwsze karty na dole i później jest już źle. Tu mi delikatnie też gdzieś wychodzi koło tej biszkoptowości, o której mówiłem, jakieś takie delikatne masełko. Naprawdę delikatne muśnięcie, ale to ja jestem na to bardzo przeczulony, więc na szczęście spory odsetek rynku już miał okazję pić te piwa. Ja jestem oczywiście na końcu, więc też myślę, że nikomu za dużo nie zaburzę chęci i zapału do wypicia tych piw. No ale trzecie piwo, dajmy szansę, może będzie ratunek. Może będzie ratunek i to wspomniane już, przy którym myślałem, że to jest zwykłe, czyli DDH Double IPA 8,4%. Muszę chyba sobie nabyć jakieś szklanki w jednym formacie, takie degustacyjne, bo jak widać trzecia szklanka, trzecia inna. Ale tą bardzo łatwo rozpoznać i też bardzo, bardzo lubię tą szklaneczkę. No i tak, w kolorze ewidentnie najciemniejsze z tych trzech piw. Zaraz się okaże, tutaj już trochę coś mi smyrnęło po nosie, jak nalewałem, więc coś tam jest intensywniej, ale nie. Nie. Ani aromat, ani smak. Ja mam w tym skojarzenie takiego East Coasta. Już ostatnio gdzieś mówiłem przy jakimś piwie, że gdyby to było nazwane East Coast DDH, to nikt by się nie obraził. Ale jeśli to jest takie łodygowe, trochę karmelowe, nawet takie przeciągnięte, za słodkie, nie, to nie jest ten czas, kiedy możemy takie piwa puszczać na rynek i się nimi zachwycać. Znaczy puszczać możemy, ale na pewno się nimi nie zachwycać. I tak jak myślałem, że najwięcej obiecywałem sobie po tej środkowej IPie, czyli tej standardowej DDH IPie, no to Też nie było szału. Ten session chyba najbardziej do mnie przemawiał, wychodzi na to, bo w każdym jest coś, do czego się mogę przepić, a w tym session po prostu on ma być tak pijalny, żeby go pić, pić i nie zwracać uwagi na jakieś szczegóły. A zarówno w tym DDH Deepie, jak i w DDH IPA jest coś, co mi po prostu przeszkadza i zabiera przyjemność z picia.
Ja dzisiaj gadała na tam półtora godziny tam nie.
No nie, jest faktycznie ma fakturę najbardziej soczkową z tych trzech piw, ale jest, to trzeba oddać, że jest niestety takie zalegające, nieprzyjemne. Trochę smakuje jak takie pierwsze West Coasty, które dość mocno uciekały w stronę double IPy, były takie przesłodzone, to trochę tak, ale wyciągnięto z nich jakiś tam taki fajną część i zostawiono tylko to. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi, ale Happy IPA, no spróbujcie sami, bo mnie nie porwały. Ja jestem przyzwyczajony do innego formatu DDH i przy każdym kolejnym piwie będę to mówił, że DDH dla mnie to ma być feria smaków, feria aromatów, soczkowość, ale z zachowaną oczywiście kontrą goryczkową. A tutaj niestety tego nie ma. I nie nazwałbym tego ani nawet juicy, ani hazy. Po prostu jest kolejną IPą na polskim rynku, która myślę, że może już nie wrócić w tej samej formie, ani pod tą samą etykietką. Ale no poszło, poszło, trzeba to wypić i zastanowić się może co dalej, co zmienić. Fakt faktem, pomysł, że wypuszczenie trzech IP DDH na różnych chmielach, w jednej takiej serii, tym bardziej w puszkach, no to zwróciło uwagę i zachęciło pewnie beer geeków do właśnie wzięcia całego pakietu, a nie pojedynczej sztuki. Ale piłem o wiele więcej lepszych piw z pracowni, jeśli mówimy o samym stylu IPA, wiele lepszych warek nawet tych piw, tych samych. No i wolałbym chyba w tym momencie dwa smoki w dobrej formie, albo nawet Big Chmielowskiego, czyli AP, która prawie nigdy nie zawodziła. No i tym akcentem ja się będę żegnał, już nie znęcam się nad tymi piwami. Może coś jeszcze będzie fajnego, to z pracowni sięgnę. A wiem, to mogę wam powiedzieć, mi bardzo smakowało wiśniowy twist, czy jakoś tak to się nazywało. Bardzo, bardzo fajne, przyjemne, z laktozą, wiśniami i zestem cytryny. I za to pracowni oddaję hołd, jakieś tam uznanie, ale za to niestety nie, trochę poganiam. Nie sugerowałem się bardzo rynkiem, a rynek bardzo zachwalał te piwa i chwalił za pójście w puszki. No ja niestety za puszki chwalę, ale za jakość w puszkach trochę mniej, więc do zobaczenia i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!